Siemaneczko, z tej strony Agaciasta. Możecie kojarzyć mnie z Instagrama i YouTube'a, gdzie działam pod tą samą nazwą. Chciałam Was też zaprosić na moją stronę internetową, gdzie możecie zobaczyć moje dotychczasowe dzieciaczki. I w dzisiejszym podcaście chciałabym pogadać i wyrazić swoją opinię na temat akcji charytatywnych i przeprowadzania ich dla poprawy swojego wizerunku, bo no myślę, że każdy z Was i ja również spotkaliśmy się z takim stwierdzeniem, że ktoś pomaga dla poprawy wizerunku, ale ogólnie te akcje charytatywne teraz w dobie internetu no są bardzo popularne, bo mamy łatwą możliwość mobilizacji wielu ludzi, są te wszystkie strony, gdzie te zrzutki się odbierają i tak odbywają, przepraszam, i tak dalej, więc jest tego dużo. No i właśnie, i części osób zarzuca się, że jest to dla poprawy własnego wizerunku i mi też raz zostało to zarzucone, dlatego też no, pomyślałam, że spoko ten temat poruszyć. Po prostu chciałam powiedzieć, jak ja na to patrzę, jaka jest moja opinia na ten temat. Absolutnie nie poczułam się urażona tamtą opinią, bo ona była taka po prostu głupia, w sensie było tam dopisane dużo innych rzeczy, które sprawiły, że no nie potrafię tego traktować poważnie. Ale do rzeczy. Generalnie wiem, że to może być, no nie wiem, trochę szokujące, ale ja mam coś takiego, że mówiąc ogólnie, uważam, że w tej kwestii, w sensie w kwestii pomagania, to trochę cel uświęca środki, a raczej środki uświęcają cel. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Że jeśli ktoś naprawdę pomaga i przy okazji poprawia sobie ten wizerunek, no to generalnie ja mam tak trochę wyjebane, w sensie nic mi do tego i uważam, że gdyby cały świat w ten sposób chciał poprawiać swój wizerunek i w ten sposób chciał dbać o swój wizerunek pomagając, to byłoby zajebiście, no bo ile osób by dostało pomoc szczerą, bo te osoby, które pomagają dla poprawy wizerunku, realnie pomagają, a to, że one mają w tym ukryty cel, w to, że no nie są szczere w tym, to w moim mniemaniu jest ich kłopot, ich największy kłopot, bo oni jedyni wiedzą, że nie są z tym szczerzy i oni jakby muszą żyć z tym, że no okłamują i swoich odbiorców, i okłamują tak naprawdę siebie, i okłamują tą osobę, której pomagają, tak, bo gdzieś tam wygłaszają, że to są ich chęci, ich miłosierdzie, no a wcale tak nie jest. No ale właśnie, to co mówiłam na początku, ta pomoc idzie, więc Kurczę, w sumie spoko, nie? Ale no oczywiście do kłamstwa nie zachęcam, kłamstwa nie lubię, jak chyba każdy z nas. No ale wydaje mi się, że w takim przypadku to jest kwestia sumienia tej osoby, która bądź co bądź no, okłamuje właśnie i samą siebie, i ludzi, którzy jej zaufali. I to ona będzie się za jakiś czas źle czuła, patrząc w lustro, bo sobie zda sprawę z tego, że no, takie życie w zakłamaniu no nie jest okej na dłuższą metę. Ja mam tak, bo jestem no, kojarzona z tych akcji charytatywnych, osoby, które mnie gdzieś tam obserwują na Instagramie czy YouTubie, to często tak o mnie mówią w tej kwestii i to jest oczywiście dla mnie ogromny zaszczyt i jestem strasznie z tego dumna. A wyszło to w sumie tak, no nie wiem, przypadkowo, nie planowałam tego, po prostu chyba trochę się uzależniłam od tego pomagania, wiecie? I to nawet nie jest kwestia tego, że no nie wiem, to też może brzmieć egoistycznie, że ja mam z tego jakieś korzyści, a przecież robię to, żeby ktoś miał korzyści, tak? Ale chodzi mi bardziej o to zjednoczenie i o to, jakie wtedy emocje nam towarzyszą, jak jest jakaś zbiórka i my się w nią wszyscy angażujemy i setki osób gdzieś tam dokłada swoje cegiełki i z tego się tworzy ogromna kwota, która realnie jest w stanie pomagać. I to jest takie piękne i no naprawdę, jak zrobiłam jakąś tam pierwszą zbiórkę i zobaczyłam, jaką moc ma ten internet, no i jakby ja byłam taka nakręcona po prostu w czasie trwania tej zbiórki, później jak ją już przekazywaliśmy i no ta potęga, ile się udało zebrać, to niesamowite. No więc ja mam trochę tak, że się ciutkę uzależniłam, można tak powiedzieć, ale jeśli chodzi właśnie o to, czy ja poprawiam swój wizerunek tym, to nie czuję, żebym musiała go poprawiać. W sensie ja nie jestem w ogóle osobą kontrowersyjną, nie miałam żadnych dram, żadnych wpadek publicznych i no nie czuję, żebym miała jakiś, wiecie, zły wizerunek, który mogę poprawić, ale chociażby wpływem na ten, no na to, co w sensie w jakiś sposób mnie to dotyka, no bo właśnie ktoś kojarzy mnie ze zbiórką charytatywną i chcąc nie chcąc poprawiłam ten swój wizerunek, bo kojarzę się z osobą, która chce pomagać, tak? Więc myślę, że gdybym powiedziała, że nie robię tego dla wizerunku, to bym okłamała, bo nie bezpośrednio, ale ten wizerunek też korzysta na tym. I no nie wiem, mi to pasi, nie? W sensie to jest taki łańcuch fajnych rzeczy, które po sobie postępują i dla mnie to jest spoko, no ale jeśli chodzi o samo założenie pomagania, no to tak jak mówię, ja nie czuję, żebym musiała coś robić dla mojego wizerunku. Raczej robię no to, co po prostu czuję, nie? To, co gdzieś mi tam serducho podpowiada, to, co czuję, że jest okej w danej sytuacji i oczywiście też się mylę bardzo często i Ja nigdy nie powiem, że <laughs> jestem dobrym człowiekiem i często właśnie jak są te zbiórki, to dostaję wiadomości, że nie wiem, że jestem aniołem. Takie naprawdę no, cudowne słowa i tak dalej, które padają w moją stronę, ale no właśnie nagrywam ten podcast, żeby też do tego się odnieść, że uważam, że pomoc pieniężna taka, w sensie wspierania zbiórek i tak dalej, to jest najłatwiejsza forma pomocy, jaką my możemy dać. W sensie to jest no najprostsze. Jeszcze w dobie tego internetu i tego, że to wystarczy zrobić przelew, który robimy, no nie wiem, w 10 sekund, jak mamy jakieś tam dobre aplikacje, no to jaki jest w tym problem, nie? Wiadomo, każdy z nas lubi pieniążki i każdy raczej nie lubi, jak one z konta znikają, ale no mówimy tutaj nie o kwotach tysięcy, tylko o kwotach jednej złotówki, dwóch, pięciu. I no właśnie, jakby dużo trudniej jest być dobrym człowiekiem na co dzień, robić po prostu dobre rzeczy i mieć w sobie tą miłość i tą cierpliwość i tą empatię w takich codziennych życiowych sytuacjach. Nie wtedy, jak ja stwierdzam, dobra, w sumie mam na koncie, nie wiem, 30 tysięcy, jak przeleję 3 złote, no to korona mi z głowy nie spadnie. Tylko, no nie wiem, chłopak coś od ciebie chce, a ty jesteś przed okresem i mu prawisz morały i drzesz się na niego i po prostu, no nienawidzisz go, tak? Bo on do ciebie odważył się mówić w danej sytuacji, a nie powinien. Albo mama cię o coś prosi. Nie wiem, żebyś posprzątał swój pokój, posprzątała swój pokój i ty sobie w głowie ją przeklinasz, że teraz sobie pykasz na gierce. Na gierce, na kompie. Chodziło mi, że pykasz w gierkę na kompie. Taki skrót myślowy. No wiecie, tych sytuacji, kiedy w codziennym życiu po prostu tej cierpliwości i tej miłości, i tej empatii nie mamy, jest bardzo wiele. I ja również mam tych sytuacji tysiące, bo ja jestem najgorszym człowiekiem. <laughs> Jeśli chodzi o cechy charakteru chyba, jakie można mieć, ja jestem strasznie narwana, strasznie niecierpliwa. Bywam bardzo egoistyczna. Chcę wszystko na już, nie lubię czekania, nie lubię, jak coś nie idzie po mojej myśli i po prostu moje nerwy są bardzo, bardzo delikatne. <laughs> I szybko ulegam gdzieś tam takiemu poirytowaniu i po prostu no nie jestem dobrym człowiekiem. No i dlatego właśnie mówię, że to, że my dajemy tą kasę, to jest jakby taki najłatwiejszy przejaw tego bycia dobrym i to jest oczywiście potrzebne. I ja uważam, że to jest właśnie tak jak mówiłam, taki łańcuch dobrych następstw, bo robimy to, co jest dla nas najprostsze, czyli dajemy sobie tą kasę Później gdzieś tam, wiecie, przychodzi do nas ta fajna, pozytywna energia, jakieś korzyści z tego, takie psychiczne po prostu, no radość, duma i tak dalej. Te pozytywne emocje gdzieś tam kierują nas w kolejną stronę, po prostu poprawiają nam humor, że może właśnie kolejnym razem jak chłopak nas o coś zapyta, to nie wydrzemy się na niego, tylko mu odpowiemy po ludzku, z uczuciem i tak dalej. Więc tak do tego podchodzę. I jeśli chodzi o to dawanie kasy, to wiem, że to może się dla kogoś wydać śmieszne i w ogóle, że to po prostu przypadek, że żaden znak od Boga <laughs> czy od kogokolwiek innego. Ale miałam za dzieciaka jeszcze, to było dosyć wcześnie, w sensie, nie wiem, może parę lat temu, może paręnaście, nie pamiętam naprawdę. Wiem, że dostałam od babci 5 zł, żeby sobie kupić loda w sklepie. I później byłam w kościele, bo to było, nie wiem, powiedzmy w sobotę byłam u babci, później była niedziela i w niedzielę byli jacyś misjonarze w tym kościele i zbierali chyba nawet na dzieci z Afryki, co jest <laughs> też generalnie śmieszne, bo aktualnie jestem mamą trojga dzieci z Afryki. I miałam taką rozterkę, czy dać tego piątaka na te dzieciaki, no bo przecież babcia dała mi tą kasę, więc mogę sobie kupić loda. No, ale mówię, dobra, dam. No i wrzuciłam te 5 zł do tego koszyka i dzień później, nie pamiętam, to był jakiś parking, nie wiem, gdzie ja mogłam iść, czy byłam sama, czy z kimś. Pamiętam, że szłam i na ziemi leżało 20 zł w banknocie i mówię, nie, no szok. I przypomniałam sobie to, wiecie, to 5 zł, które dałam i tak sobie przetłumaczyłam i nawet jeśli ktoś mi nie wierzy, to mi jest dobrze tak wierzyć, że to był po prostu jakiś znak pomnożenia tego dobra, które dałam. I to jest piękne, metaforyczne stwierdzenie, ale ja chcę w nie wierzyć. No i właśnie, to o to chodzi, że takie pomaganie to nie jest wydatek moim zdaniem, tylko to jest inwestycja. Ja nie mówię, że ta karma wróci do nas w postaci pomnożenia kasy po prostu, no bo to jest bardzo dosadne, ale w kwestii wielu innych rzeczy, w kwestii naszego dobrego samopoczucia, no nie wiem, ja wierzę naprawdę w to, że to dobro, które wysyłamy w świat, obiega ten świat, podwaja się, potraja, poczwarza, przepoczwarza i wraca do nas takie ogromne, naładowane, nabuzowane i daje nam takie szczęście, że wiecie, że nie potrafimy ogarnąć, że coś takiego fajnego nam się wydarzyło, że czemu i w ogóle, a może to właśnie to nasze dobro, które wysłaliśmy w świat i to jest takie super. I ja tak lubię na to patrzeć właśnie. I jeszcze a propos tych sytuacji z przeszłości, to jest taka właśnie sytuacja, która no powiedzmy była przełomowa dla mnie, bo nie zawsze, w sensie no jak byłam dzieciakiem, no to nie dawałam tych pieniędzy, no bo jakby nie czułam, że to jest coś dla dorosłych, nie? Że to dorośli, którzy zarabiają pieniądze, mogą się nimi dzielić.
Później jak już zaczęłam gdzieś tam sobie, wiecie, dorabiać, nie wiem, malując płoty jako nastolatka czy coś tam, no to wciąż, no to jakby to było tak mało tej kasy, że jak mam się tym jeszcze z kimś dzielić. Później już zaczęłam pracować i pracowałam długi czas, ponad 2 lata, za najniższą krajową i miałam tak, że no kurde, <laughs> tej kasy jest tak mało. Wiecie, dostawałam wtedy tam bez premii chyba 1500 zł. No i miałam coś takiego, że okej, ja chcę pomagać i jak kiedyś w przyszłości będę tak naprawdę bogata, no to wtedy będę pomagać. I potem mnie tak olśniło, że miałam te myśli robiąc sobie coś tam na telefonie i na telefonie, który, nie wiem, kosztował mnie wtedy, rzucam kwotą, bo nie pamiętam jaki to mógł być telefon, ile mógł kosztować, no ale telefon załóżmy kosztował mnie 2-3 tysiące. I pomyślałam sobie, że skoro ja mam tyle pieniędzy na taki sprzęt, który no to nie jest ryż do obiadu, nie? To nie jest coś, co musiałam mieć. Tylko coś, no nie chcę powiedzieć, że zbędnego, no bo w obecnym czasie telefony no jednak są bardzo przydatne, ale to jest gdzieś jakiś taki luksusowy towar. I pomyślałam sobie, że no właśnie, tam 3 lata temu nie byłam wystarczająco bogata, bo zbierałam sobie na ten telefon. Teraz jak mam ten telefon, wciąż nie jestem wystarczająco bogata, bo nie wiem, zbieram sobie na jakiś kurs trenera personalnego, który kosztuje mnie 5000 złotych. I obecnie, mimo że zarabiam no dużo, dużo więcej i jakby żyje mi się dużo, dużo lepiej, jestem dużo starsza, tych pieniążków też mam więcej zaoszczędzonych, no to teraz na przykład zbieram na dom. Więc wciąż nie mam wystarczająco w teorii. I właśnie o to chodzi, że wydaje mi się, że nigdy, może jakieś są wyjątki, ale że większość z nas pewnie nigdy nie osiągnie stanu, w którym stwierdzi, że jest wystarczająco bogata. I to jest oczywiście no, wada tego konsumpcjonizmu, który nas tam gdzieś tam przytłacza, że chcemy więcej i więcej i więcej i więcej i tego materialnego nam jest cały czas za mało. Ale też nie tylko, też jest kwestia tego po prostu, że im więcej mamy pieniążków, no tym mamy większe gdzieś tam potrzeby. I właśnie to, co mówiłam, że jak miałam tych pieniążków mniej, no to marzyłam, żeby mieć droższy telefon. A teraz marzę, żeby mieć duży dom. I wciąż pieniążków nie jest wystarczająco. No i wciąż mogłabym wychodzić z założenia, że skoro mnie nie stać nawet na dom, <laughs> albo skoro mnie nie stać nawet na telefon, to czemu ja mam jeszcze te pieniądze komuś dawać? No i tu dochodzimy do jakby takiego już delikatnego podsumowania tego wszystkiego, że moim zdaniem w tych wszystkich zbiórkach charytatywnych w ogóle przejawach charytatywnych nie chodzi o te pieniążki, nie chodzi o tą sumę, tylko chodzi o nasze chęci. I wiem, że to może brzmieć dziwnie, no bo jeśli jest zbiórka, no to zbieramy pieniądze, tak? Więc nie można powiedzieć, że te pieniądze nie mają znaczenia i wystarczy, że powiemy, chciałabym ci pomóc, życzę ci zdrowia, tylko no, trzeba gdzieś tam tą materialną korzyść przelać. Ale no wiecie, o co chodzi, że to właśnie nie jest kwestia naszego wydatku, tylko kwestia naszych chęci. I ja to często powtarzam, że ja nikomu absolutnie nie chcę zaglądać w portfel. I ja życzę wam i sobie, żebyśmy byli strasznie bogaci, ale tak szczęśliwie, żeby nam nie odjebało od tej kasy. Żeby było nas po prostu stać na wszystko, co sobie zamarzymy. Jak ktoś chce sobie, nie wiem, przelecieć cały świat, to niech będzie go stać na tę podróż dookoła świata. Jak ktoś chce mieć, nie wiem, Bentleya, to niech sobie go kupi, niech go będzie stać. Niech mnie będzie stać na ten mój wymarzony dom z ogromną białą kuchnią i tak dalej. Ja życzę każdemu, żeby miał naprawdę tyle kasy, ile potrzebuje. Ale no też spójrzmy na to, że właśnie ta złotówka, te 2 złote, te 5 złotych, to jest nic w morzu tego, ile my wydajemy tak naprawdę na pierdoły. No i właśnie to, co mówię, że nie chcę wam patrzeć w portfel, nie chcę was rozliczać, że ej, masz telefon za tyle i tyle, a ty masz, nie wiem, słuchawki za tyle i tyle, to czemu nie dasz złotówki na chore dziecko, chorego psa i tak dalej, bo to jest sprawa każdego indywidualnie i ten podcast też nie ma na nikim wybierać żadnej presji, to jest tylko przedstawienie jakby mojej opinii na ten temat. I każdy decyduje, czy chce takie zrzutki, takie zbiórki wspierać, czy nie. Wiadomo, że nikogo nikt nie zmusi, ja też absolutnie nie zamierzam nikogo zmuszać do tego. No ale właśnie chodzi o to, że nas stać na to. No jakbyśmy sobie nie próbowali tego tłumaczyć, no to stać nas, bo nie wierzę, że właśnie słuchacie tego na telefonach za złotówkę, nie? Tylko raczej te telefony są już rzędu tysięcy złotych i to jest super, nie? Fajnie, że was stać i fajnie, że mnie też stać w ogóle i to jest naprawdę fantastyczne. No ale widzicie, mamy tą kasę, no nie powiecie mi, że nie mamy tej kasy, skoro stać nas na takie telefony. No i właśnie, no jest później zbiórka i my stwierdzamy, no dobra, poczekam do wypłaty, albo nie wiem, no teraz nie jest dobry czas, bo teraz na coś zbieram, nie? No i nigdy nie nadejdzie ten dobry czas. I to jest właśnie to, co jakby chciałam tak powiedzieć, już podsumowując, że w moim odczuciu to nie jest kwestia kasy, tylko kwestia naszych chęci i tego, czy po prostu chcemy to robić. Jeśli chcemy, no to ta kasa się znajdzie, no bo nie wiem, kupujemy sobie paczkę chipsów za 5 zł, albo puszkę energetyka za 5 zł, albo nie wiem, 4 bluzki miesięcznie, bo nam się podobają.
Wydajemy na takie rzeczy, które w teorii no, nie są nam potrzebne, ale w praktyce spoko, że nas na to nie stać, że możemy sobie je kupić, tak? No ale właśnie, gdyby z takiej każdej paczki chipsów kupić sobie ją oczywiście, ale jeśli paczka chipsów kosztuje nas 5 zł, to wydajmy 6 zł, tylko niech ta złotówka pójdzie sobie albo do skarbonki, żeby za miesiąc, dwa przelać na jakiś cel charytatywny, komuś pomóc, albo niech nawet w tym momencie, w tym dniu, kiedy sobie kupujemy te chipsy, niech ta złotówka zasili jakąś zbiórkę. Dostęp do tych zbiórek jest tak łatwy i te przelewy no, są tak proste, że można to właśnie nawet zrobić tak od ręki. No, bo wiem i wy pewnie też wiecie, jak dużo wydajemy na takie pierdoły. I nie chodzi o to, żeby sobie wszystkiego odmawiać, tylko żeby dawać, bo dawanie jest super. I wiem, że to są takie puste frazesy, nie? Że człowieka nie definiuje to, ile ma, tylko to, ile potrafi dać innym, czy tam czym potrafi się podzielić. No ale jakby nie patrzeć, to jest prawda, no bo takie chapanie coraz więcej tych materialnych rzeczy bez jakichś takich przejawów, no dzielenia się z kimkolwiek. I to nawet nie mówię o kwestii już takiego pomagania, tylko po prostu życia w miłości z kimś, nie wiem, z partnerem, z rodzicami i jakby cieszenia się z tych naszych sukcesów zawodowych, finansowych z kimś innym. No jakby mam wrażenie, że to podwaja, nie? Taką radość, taką dumę i tak dalej. No i nie chcę przedłużać teraz już tego mojego wywodu. Jestem bardzo ciekawa, jak wy na to patrzycie, jak wy podchodzicie do tych wszystkich zbiórek charytatywnych, które nas no, zalewają z każdej strony. A i może przy okazji, nie miałam tego w planach, ale myślę sobie, że mogę w sumie o tym powiedzieć. No właśnie, dostaję, teraz nie skłamię, przysięgam, dostaję codziennie 15-20 próśb o udostępnienie zbiórek charytatywnych na Insta i tak dalej. I z jednej strony jest coś takiego, że dobra, no nic mnie to nie kosztuje, że wrzucę tą zbiórkę. Ale z drugiej strony, no ludzie nie wchodzą na mój Instagram czy kogokolwiek innego, żeby właśnie widzieć tylko te zbiórki i to po prostu nie działa, jeśli ja udostępniam zbiórki tak masowo. Nikt w to nie wchodzi. Ja przysięgam, że ja to kiedyś robiłam i było tak, że właśnie udostępniałam no, wszystkie zbiórki, które ktoś mi wysyłał, to ja je wrzucałam na to story i o ile ta zbiórka była jedna, no to powiedzmy było, nie wiem, 10 wejść w link, no to powiedzmy fajnie, gdyby połowa z tego coś tam przelała. Ale jeśli tych zbiórek było 5, 10, to w te kolejne nikt już nie wchodził i tym samym moje story coraz mniej osób zaczęło obserwować, bo no jakby nie interesuje ich to, bo jeśli ktoś chce wesprzeć jakąś zbiórkę, no to wie, gdzie tego szukać, tak? I ja wiem, że Jeśli my jesteśmy po tej drugiej stronie, ja też bardzo Was rozumiem, że jeśli my jesteśmy w takiej sytuacji, że zbieramy na leczenie kogoś bardzo ważnego dla nas albo na jakaś sytuacja nas bardzo poruszyła, to wiem, że będziemy pukać do każdych drzwi, ale no ja przyjęłam taką strategię, też tak nie chcę o tym mówić, no bo to jest właśnie kwestia na tyle ważna, nie? Że to jest kwestia czyjegoś zdrowia, czyjegoś życia, ale że po prostu robię jedną taką konkretną zbiórkę na parę tygodni, gdzie wiecie, pompuję to i naprawdę zbieramy ogromne kwoty i uważam, że to no, daje dużo lepszą korzyść niż taki po prostu spam tym, bo ludzie nie chcą tego oglądać i ludzie nie chcą się angażować, no jak tego jest tak dużo, bo no wiecie, nie wiadomo co wybrać i właśnie mi dużo zmieniło to, że później jak już tych zbiórek było tak dużo i ja widziałam, że nie ma sensu wklepywać ich wszystkich, bo nikt w to w ogóle nie wchodzi, to później było tak, że na przykład jednego razu wybrałam zbiórkę, jedną z tych 15, które ktoś mi tam powysyłał i dostałam taką smutną, przykrą wiadomość, że wiecie, że faworyzuję czyjeś dziecko, a skazuję na śmierć inne, bo udostępniałam tą zbiórkę na to jedno dziecko, a nie na to drugie. Ja po prostu zrobiło mi się tak przykro i poczułam się taka bezradna w tym wszystkim i mówię, nie no też nie o to chodzi, nie? Nie o to chodzi, że my kogoś zmuszamy do tej pomocy, bo taka pomoc właśnie z przymusu, no to wracamy do tego, co mówiłam na początku, tak samo jak pomaganie na pokaz, że to jest po prostu nieszczere i czy też o to nam do końca chodzi. Więc ja mam nadzieję, że wszystkie osoby, które prosiły mnie o udostępnienie jakiejś zbiórki, ja często staram się odpisać i wytłumaczyć jakby dlaczego tego nie robię. Staram się też w miarę swoich możliwości na każdą taką zbiórkę przelać, właśnie chociaż tą symboliczną złotówkę, żeby tego nie zostawić tak bez echa. No ale mam nadzieję, że właśnie zrozumiecie, dlaczego nie udostępniam codziennie kilku zbiórek i dlaczego no odmawiam i przepraszam za to, bo ja wiem, że wy oczekujecie, że ja to będę robić, przepraszam, że tego nie robię, ale uważam, że właśnie no lepsze po prostu efekty. Wiecie, czarno na białym to jest pokazane, no że właśnie jak udostępniam ich zbiórek, no to powiedzmy uda się zebrać 15 zł, bo wejdą 3 osoby i przeleją piątaka. A jak robimy taką zbiórkę raz na 2 miesiące, no to zebraliśmy raz prawie 4000, za drugim razem zebraliśmy 3000, za drugim razem 3,5 tysiąca. To są już takie kwoty ogromne, które realnie pomagają. No i mam nadzieję, że mi wybaczycie, że wybrałam taką drogę pomagania.
No, ale bardzo przepraszam wszystkich, którzy oczekują tej pomocy, a ja nie jestem w stanie ich dać. No i wiecie, często, często słyszę, że no jak się potem no czuję taki, o, takie to jest niewygodne i takie smutne, że właśnie ktoś tej pomocy oczekuje, a ja mu jej odmawiam, nie? Że właśnie mam wtedy taki, no takiego moralniaka, że kurde, czemu nie pomagasz, nie? Że ktoś potrzebuje tej pomocy. No i jak ktoś mnie potem pociesza, że przecież nie można zbawić całego świata, nie możesz ty jedna pomóc całemu światu i tak dalej. No i z jednej strony to rozumiem, a z drugiej no jest takie coś, że no nie jestem, ale mogę spróbować. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że to zrozumiecie wszystko. Dodałam to jako taki bonus, nie planowałam tego poruszać w tym filmie, ale mam nadzieję, że to troszkę rozjaśni, troszkę mnie zrozumiecie. Jestem bardzo ciekawa w ogóle waszej opinii na ten temat zbiórek, pomagania na pokaz, pomagania dla poprawy wizerunku. No i tyle. I dziękuję Wam jeszcze za to, że zawsze tak bardzo angażujecie się w te wszystkie akcje i że zawsze tworzymy taką naprawdę dobrą społeczność, która realnie niesie pomoc i to jest przepiękne. No i cóż, trzeba wkrótce coś ogarnąć. Jakąś zbióreczkę. Dawno nie było. Ściskam Was mocno, bardzo Wam dziękuję za obecność tutaj. Życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałej niedzieli, jeśli to dzisiaj słuchacie. I ściskam, całuję, ściskam, całuję, ściskam, całuję. Buziolce.